Dobra, tak na szybko. Ul z wagą, matka odchudzona, stan rojowy, poszatkowane gniazdo, bo jednak zdecydowałem się otworzyć gniazdo, czyli trzy ramki gniazdowe poszły do góry i trzy ramki z węzą są na dole, ale matka i tak tu chyba wyleci. Pod daszkiem zabudowa z miodem, wyciągnięte trzynaście ramek miodnych. Kolejna rodzina również identycznie jak obok, poszatkowane gniazdo, czyli węza na przemian z tym, co było w gnieździe i trzy ramki gniazdowe wyciągnięte do pierwszej i drugiej miodni. Razem jest tam pięć ramek gniazdowych. Stanu rojowego dużego tu nie ma, jest zaczerwienie, obok tam był problem już z czerwieniem. Pszczoły bardzo dużo, wyciągnięte siedem ramek, łącznie jest już dwadzieścia. Do pamiętnika niestety nie zabrałem żadnej ramki z miodni. Parę kilo może jest, ale jakieś pechowe jest to miejsce tutaj na tym stojaku. Poszatkowane gniazdo dwoma ramkami z węzą. Stan rojowy nie taki duży, chociaż miseczki już miały jajeczka. Krainka Prima, gniazdo poszatkowane wcześniej, więc nie otwierałem. Widziałem, y, trzy nowe węzy były kiedyś wsadzane niedawno. Wyciągnięte dziewięć ramek z pierwszej miodni nad gniazdem. Przyjrzany niebieski ul, zero wyciągniętych z miodni, gniazdo poszatkowane, także dzisiaj jednak przeglądów trochę robię. Ale bardzo szybko te przeglądy idą bez, bez telefonu, który przeszkadza i tak dalej. Zielony ul, ten niby agresywny taki, pięć ramek wyciągniętych, miodnia była już wcześniej poszatkowana. I ten ul przejrzany przed chwilą, wszystkie trzy miodnie wykazują się jakąś wagą, ale żadna ramka nie wzięta. Gniazdo poszatkowane już wcześniej. Tutaj to już otworzyłem, to robi się ciekawie, bo to jest daszek nad trzema miodniami, także zaraz zobaczymy, ile wyjdzie. Chyba jestem zmuszony skończyć, bo otworzyłem rodzinkę, z której wyciągnąłem, momencik, bo tu było pięć, jest pięć, więc wyciągnąłem dwadzieścia ramek miodnych i dwie gniazdowe, czyli dwadzieścia cztery ramki miodne, tak to liczę. Ja liczę, jak nie są takie tłuste, to liczę po jeden przecinek dwa kilograma w dedancie, więc tutaj wyciągnąłem z tych zielonych trzydzieści kilo miodu. No i pierwsze wiaderko dwadzieścia sześć kilo minus powiedzmy zero przecinek siedem to będzie dwadzieścia pięć i pół. I drugie wiaderko odejmijmy kilogram, także jest tak jak jest. No i ostatnie wiaderko przyjmijmy dwadzieścia trzy i pół, czyli mamy siedemdziesiąt pięć kilo z sześćdziesięciu dwóch ramek. No to urządzenie jest wyjątkowo nie, niekompatybilne z kamerami, ale udało się nagrać. Aktualnie schodzący miód.